Chwila ciszy, otwarta przestrzeń, czuć wiatr i chłód. Takie chwile są szczególnie cenne w codziennym trybie zajęć i ciężkiej pracy. Jest to o tyle ważne, że Robert Krawczyk już niedługo rozpocznie kolejny dziś trening. W jego przypadku chodzi o coś więcej niż tylko o doskonalenie umiejętności.
Żeby osiągnąć wynik jaki wielki, duży, to trzeba niestety na treningu i w samych zawodach serce wyżygać gardłem. No tak to wygląda i tutaj nieraz z nimi rozmawiam na ten temat, no to w sumie zawsze mówię, że trzeba się po prostu zmęczyć, dać siebie wszystko, że trzeba, no jak to powiedzieć w ten sposób, że wyeksploatować się maksymalnie. Nie? Jeżeli się będzie trenowało jeszcze na zawodach czy na treningu na pół gwizdka, to nic z tego nie będzie. Nie?
Myślę, że przygotowania do igrzysk trwają całe życie. Od już najmłodszych lat. Co się stanie z taką osobą, dzieckiem, młodzikiem, juniorem młodszym, juniorem, to musi być wszystko tak poukładane. Musi po prostu trafić na dobrych trenerów, na dobre wzorce i wtedy będzie z niego olimpijczyk i ewentualnie medalista olimpijski.
Nad wszystkim będziemy pracować, żeby wszystko zagrało tak, jak należy w dzień zawodów. Czyli wytrzymałość, siła, technika i wszystko, co będzie jeszcze potrzebne tam w konsultacji z trenerem i innymi osobami współpracującymi tutaj z nami do przygotowań.
Na pewno muszę popracować nad wytrzymałością. To jest zawsze moja bolączka. Przez moją masę no, zawsze wytrzymałość miałem niższą. No, ogólnie to nad wszystkim będziemy pracować równomiernie. Trzeba rozkładać to, nie można się skupić na jednej czynności, no, ale największy nacisk mam na wytrzymałość właśnie.
To jest wiele miesięcy ciężkiej pracy, dobrze zaplanowanej i to oczywiście nie jest tylko im więcej treningów, tym lepiej, tylko jak często mówimy, nie im więcej, tym lepiej, tylko im lepiej, tym lepiej. Czyli muszą być pomiędzy bardzo mocnymi treningami, muszą być też okresy odpoczynku, treningi muszą być tak poukładane, żeby jakaś dana partia mięśniowa zdążyła odpocząć, czyli nie robimy codziennie na przykład siłowni i codziennie biegamy, tylko jest tak ułożone, żeby rozwijać cechy motoryczne w ten sposób, żeby to było optymalne z tendencją i z wynikami najnowszej nauki.
Zawody, turniej, igrzyska. Czasami się to czuję, a czasami nie. Czasami jestem w super formie, jadę i po prostu nosi mnie. Tak się <laughs> mówi u nas, że mnie nosi, no ale niestety wraca się z niczym. Czasami to przeszkadza. A czasami jedzie się w naprawdę kiepskiej formie, tak jak miałem w zeszłym roku Mistrzostwa Europy, na które pojechałem słabo przygotowany, jeśli chodzi pod względem formy. To nie była zrobiona forma na Mistrzostwa Europy. Poszliśmy praktycznie z marszu. Odpocząłem i pojechaliśmy na Mistrzostwa Europy i wyszedł złoty medal. Na Mistrzostwa Świata byłem o wiele lepiej przygotowany, bo to był mój start docelowy, a wyszło tylko 5. miejsce. Dobrze, że mi dało kwalifikacje i pozwoliło mi na start w igrzyskach. Ale tak nie ma właściwie reguły, że czuję się w tym dniu dobrze, to w tym dniu wygram. Wszystko jednak pozostaje w głowie i czasami trochę mniejsza predyspozycja kondycyjna sprawia, że lepiej wchodzi technika i walki kończą się przed czasem, a czasami nie ma techniki i trzeba sobie radzić w inny sposób. Trzeba troszeczkę zajeżdżać przeciwnika i szukać czegoś, co w danym dniu jest moją mocną stroną.
Za pierwszym razem na pewno to były emocje, a teraz to już po prostu traktuję jakoś zawody, do których się trzeba bardzo dobrze przygotować, bo tam startuje czołówka świata i naprawdę to są mocne zawody.
Ja marzę o medalu olimpijskim, bez względu na to, czy będzie złoty, czy brązowy, czy srebrny. Natomiast no, celować będę w złoty, bo jak się celuje w brązowy, to często się nie udaje, jak się celuje w złoty, to czasami jeśli się nie udaje dojść do złotego, to przynajmniej może zostanie ten brązowy czy srebrny.
Myślę już od samego początku, tylko z tym, że samą imprezą myślę, że będziemy żyli już dosłownie w ostatnim okresie, jak będziemy w tym BPS-ie, to wtedy trzeba będzie po prostu już cedować formą, bo to jest o to tu chodzi. Ileś dni tam do startu samych i wtedy trzeba będzie po prostu już się bliżej przyglądać, w jakiej dyspozycji są zawodnicy, bo to jest bardzo istotne. A na razie to trzeba po prostu zakasać rękawy i ciężko, ciężko tyrać.
Igrzyska oczywiście budzą większe emocje, bo to są media, to jest wszystko nagłośnione, ale jednak trzeba zachować taki spokój i patrzeć na to tylko z tej strony, że to są kolejne zawody.
Dzisiejszy dzień dobiega końca. Wszyscy wiedzą, że przeciwnicy trenują równie ciężko. Kolejny etap łagodnej drogi został pokonany. Czy będzie to jednak droga do wymarzonego celu? Wszystko okaże się podczas startu na igrzyskach.
Ula, a co chcesz na 20?
Po ciężkim dniu treningowym czas na odnowę biologiczną. Specjaliści robią co mogą, aby zregenerować ciała sportowców.